Sul, sul, ja Drabina Pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokoleń. Jesteśmy przed komisariatem. Nasza Zosia przyszła do pracy i to, co mnie bardzo zmartwiło, moi drodzy, to to, że nasza pani komendantka zmieniła się i niestety nie jest nią nasza Zosia, tylko Salma. No niestety. Bardzo możliwe, że nasza koleżanka Hania też czyha na jej <laughs> posadę. No ale no, taka sytuacja.
Yips. Farini. Walker.
Trochę sobie bez Was, kochani, pograłam, bo jak słyszycie, jakość mojego głosu wciąż pozostawia wiele do życzenia. I jestem wciąż chora, więc bardzo przepraszam, ale raczej nagrywać nie planuję za dużo. Jeżeli będę się w miarę dobrze czuła jak dzisiaj, no to spokojnie, to takich chwil jest bardzo mało ostatnio. Bo odezwała się moja astma, niestety. Niestety przy różnych takich wirusowych zapaleniach to potem do mnie wraca. No ale my jesteśmy, kochani, w pracy, jest czwartek, a ja sobie pograłam kilka dni. Jak widzicie, w składzie osobowym naszej rodziny też zaszły pewne zmiany, bo nasi państwo seniorzy wyprowadzili się. Wydaje się przyjaźnie nastawiony. Tak? No to Zośka, to jedziemy z tym koksem.
Oda.
Ojej, <laughs> Zośka, spokojnie.
How?
Dobrze, może będziemy już to mieć. Tak, mamy to. Okej, dobra. No, czyli już wystarczy. I wystarczy teraz po prostu wydobądź z niego zeznanie. <laughs> Ja się boi jej. Też się jej boję. <laughs> Taka szalona. Okej, a potem już będziemy, kochani, robić wszystko, co tutaj nam napisano, że mamy robić. Porozmawiamy sobie z komendantem. No, jeżeli będzie wszystko ok, to jest mała szansa, myślę, na awans, ale zobaczymy. Może się uda. Fajnie by było. Pani komendant, ja widzę, że pani się coś tam... Okej, że pani się trochę ten komputer, tak bym powiedziała, <clears throat> tli. <laughs> Chodź, porozmawiasz sobie z komendantem. No i połączę się z wami chyba na koniec naszej dniówki.
<laughs> Nie, to jeszcze nie koniec dniówki, ale wysłałam Zośkę na patrol, bo jeszcze chyba nigdy nie była na patrolu, tylko była chyba w miejscach, gdzie mieliśmy kogoś tam aresztować lub na miejscu przestępstwa.
Malade. Watanabe. Funichi Parsife Frobin. Nichi Parsife Frobin Ibao.
Mamy wnieść <clears throat> jakieś oskarżenie przeciwko komuś, kto biorą udział w bójkach albo śmiecą, więc trzeba tutaj obserwować pilnie. Rozmawiaj z kolejnymi cywilami. Dobra, to chodź tutaj. Zabawne powitanie. I to chyba tak mało ciekawe jest, no nie? Tak mi się wydaje. Strasznie na tym patrolu grzeczni byli nasi simowie. Nikomu nie wlepiliśmy mandatu, ale my przyszliśmy tutaj do centrum, żeby złapać niegrzecznego sima, który jest osobą aktywną, jest nastolatkiem, jest mężczyzną i nosi koszulę z długim rękawem, czym się absolutnie nie sugerujemy, ponieważ wiemy, że jest lato, no i niestety, ale simowie nastoletni niestety, ale i wszyscy simowie <laughs> noszą letnie stroje, chociaż tutaj mamy jednego już, ten jest młody dorosły, to jest dziewczyna. Ty mi wyglądasz, słuchaj, bardzo podejrzanie, więc my się ładnie z nim przywitamy i zobaczymy, czy jest osobą aktywną. I po raz kolejny właśnie cieszę się, że kupiłam tą cechę za punkty szczęścia życiowego. Niezwykle przyjazna, no bo wiadomo, że zaraz będziemy wiedzieć, czy ta osoba jest aktywna, jakie ma cechy.
Malade.
Super.
Ah.
No jest aktywny jak nic, więc mój drogi, kochany, niestety, ale jesteś w ukrytej kamerze i sorry. <laughs>
Dalish.
Myślałeś, że się uda, gagatku, że sobie włożysz takie switaśne uszka i że my cię nie aresztujemy? No otóż nie. Ale przesłuchanie dokonamy w kolejnym simowym dniu, bo już lada moment będziemy wracać do domu. Zaraz zobaczymy, która jest godzinka. No, mamy tylko pół godziny, to możemy nie zdążyć, a nie chcę się stresować za bardzo. Ale możemy... Aha, przeszukaj przestępców. Widzicie, bo wszystkie zadania mamy już generalnie wykonane, a nasz poziom taki se jest. Więc wiesz co? Jest tu, zobacz, Angelika jest. To chodź do Angeliki, podejdź i weź sobie z nią pogadaj. Dawno żeście nie rozmawiały, dziewczyny.
I ja myślę, że w ogóle fajnie by było dzisiaj po powrocie do domu zorganizować szybkie spotkanie klubowe. Nie będzie już naszych seniorów, nie ma już seniorów w naszym domu, nie będziemy ich denerwować głośną muzyką i tańcem, więc myślę, że to będzie fajny pomysł. No a na awans to raczej nie mamy co liczyć, więc no trudno.
Aha. Yabasane.
Czym się podekscytowała nasza pani komendantka?
Dunkaroo.
O, to są psiapsiły, zobaczcie. A ta się wkurza. <laughs> Zapomniała hasła.
Nooch.
<laughs> Nie denerwuj się, Angela, spoko. Jakoś ją tam udobruchamy potem. No i zarobione pieniążki, 1440, wracamy do domu i organizujemy szybkie spotkanie klubowe. Zobaczcie, jak tu ślicznie wygląda zachód słońca przy naszym domku w Windenburgu. No, jakie to jest urocze. I urocze jest też to, że przyszła do nas, słuchajcie, nasza szwagierka, która wręczyła prezent. No, ona się pewnie cieszy, bo braciszek się przeprowadził obok jej domu na stare śmieci. O, jakiś dostał jedna kostka suszonego niby mięsa, ale super. My cię zaprosiliśmy, Elenko, jakbyś weszła do nas, kochanie. Zapraszamy cię na posiłek. Już wyciągnęłam. Nasze dzieciaczki też zaraz podejdą. Chodźcie, chodźcie, zjecie sobie. Oj, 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 oj. Co się dzieje? Co się dzieje? Kura zdechła, kogut pieje. Zaraz, zaraz to poprawimy. Chodźcie, zjemy. Ty musisz iść do toalety, ale szybciusieńko jeszcze sobie zjedz, kochanie. Chcę przyjść do ciebie na chwilę. Zgadzasz się? No przyjdź, ale my zaraz będziemy tańczyć, więc załapiesz się na dobrą kolacyjkę, kochany. Koktajl z krewetek i solą. A gdzie jest nasz synuś, kochany? Idzie już, dobra. Nasz mężuś ćwiczył.
Quafika Bimo?
No ale ty też sobie weź porcję.
Bar.
Wszystkim się teraz będzie chciało sikać oczywiście.
Westa.
Lary, jesteś już? No chodź, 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 wcinaj. <clears throat> Proszę bardzo. I w ogóle zauważyłam, słuchajcie, że nasza Elena, patrzcie, nie ma już ciążowego brzuszka. A przecież na imprezie miała. Zaglądniemy sobie, kochani, do drzewa genealogicznego. <laughs> I tak, to jest siostra Marko. Ma córeczkę Paulę. A, ale tą córeczkę ma z Jerzym Jerzem, patrzcie, <laughs> który jest w związku z Izumi. Elena. I ma dwójkę małych dzieci.
No wiecie? Ale jest już też w związku małżeńskim z Albertem Kurkiem. A, pan się częstuje, panie Lary. Spokojnie. Ja wysikam naszą Zosieńkę i już organizujemy szybkie spotkanie, chciałam powiedzieć firmowe, <laughs> klubowe. Tina przyszła jako pierwsza i od razu się dossała do barku, patrzcie. <laughs> No, ty też jesteś członkiem naszego klubu, mój drogi. Przebieraj się w strój. On nie. Wszyscy są przebrani, tylko nie on. Czy Lary nie jest trochę... Trochę się zdziwił, słuchajcie. O co tu chodzi? Czemu tyle ludzi nagle przyszło? Lary nie jest zadowolony. <laughs> Chłop się tego, słuchajcie, nie spodziewał. Gdzie ja jestem? O co chodzi? Wyłączę telewizor, idę wziąć prysznic, żeby się uspokoić. No trudno, mój drogi. Jak tam? Ojeju, jaka ty śpiąca jesteś, no ale już trudno. Mamy nowe punkciki. Ja myślę, że też powinna jej teraz już ta charyzma, umiejętności charyzma dobrze iść do przodu. Powinna iść, ale czy pójdzie, to jest pytanie. Ja myślę, że też sobie, kochani, poopowiadamy trochę, trochę się zainteresujemy naszymi <clears throat> kolegami i koleżankami, no bo trochę ich ostatnio zaniedbaliśmy.
Shalbo Bempi Wants. Shivan Yabans
Popraw mu humor.
Tau Befangi. Muhane.
No nie wiem, czy to tutaj rośnie. Śmiem wątpić raczej.
Tribnathenic.
Obejmij i myślę, że sobie, kochani, przyrządzimy drinka, ale bym chciała, żeby dla wszystkich przyrządzić drinka, dla wszystkich. O, weźmiemy sobie jakiś dobry soczek. Owocowy napój musujący może być.
Rohare Azig.
Dobra, a ja jeszcze szybciuśko, sipciusieńko zajmę się naszymi dzieciaczkami. Fajnie, kochanie, jakbyś... Nie, ja to za ciebie, kochana, wstawię do lodówki. A ty, moja droga, mogłabyś odrobić lekcję. No bo widzicie, no ja po prostu muszę wszystkich ogarnąć. Nie ma to, to tamto. Lary z tego wszystkiego też sobie zrobił drinka. <laughs> Na trzeźwo mu <laughs> nie dał rady. No dobra, a ty byś mógł, mój drogi, rozkręcić towarzystwo i potańczyć się razem? Potańcz, potańcz, bo twoja żonusia, widzisz, drinkusie robi.
Huh?
O, proszę bardzo. Jak wygląda nasza sytuacja, kochani, tutaj domowa? Po pierwsze chciałam się pochwalić tym oto zdjęciem, które było wykonane w dniu ich wyprowadzki. W tym samym <clears throat> praktycznie momencie, zaraz chwilę po zrobieniu tego zdjęcia, dziadek dał drona wnukowi, niestety o wnuczce zapomniał, ale babcia obdarzyła swoje wnuki jakimiś robótkami ręcznymi, tam chyba pingwinka, jeszcze coś tam wręczyła. Natomiast tak, tu mamy stanowisko, takie laboratorium małe dla naszej Kai, bo ona musi pracować nad logiką i zresztą ma takie tutaj zadania do wykonania, eliksiry, także będzie sobie tam stała i będzie robiła. Ona już bardzo dobrze, bo ona ma chyba 5. poziom. Więcej nawet, popatrzcie. 5,5. Natomiast Adaś, kochani, ma... A dopiero co zrobił 5. społecznych. Także no on też mocno pracuje nad sobą. Jeżeli chodzi o pokoje, to ja jeszcze postanowiłam im tutaj zafundować pokój tymczasowy. Oni tutaj sobie będą do kolejnego odcinka spać w tym pokoju razem, a w kolejnym odcinku nasza Zosia razem z Aleksem przyjdą zająć tą sypialnię i ja ją odrobinkę przerobię, tak żeby nasza Zosia tutaj miała, o patrzcie, obraz stworzyła. <laughs> Tak, żeby nasza Zosia mogła sobie tutaj urządzić też swój kącik, tak jak jej mama miała kącik swój. No, także tak to będzie wyglądało. No i tutaj widzicie ten obraz naszej Abigail z rodzicami, którzy ją adoptowali, kosmicznymi. Też damy na dół do galerii naszych obrazów i to będzie, myślę, takie bardzo fajne, no nie? Dobra, ja sobie już pozajmuję naszych kochimów. Weź wypij i weź może jeszcze przyrządź drinka dla Larry'ego, żeby się nie czuł taki, chyba że sam sobie weźmie.
Ah. Uh-huh.
A gdzie ty idziesz wypić tego drinka? Do jadalni? No przy dzieciach będziesz piła. No Zośka, weź się trochę ogarnij. Oj tam, oj tam, dzieci już przyzwyczajone, że mamusia sobie lubi soczek wypić musujący. <laughs> Zobaczcie, jak te bąbelki idą do góry. Nie, no jednak stwierdziła, że nie, no pójdę jednak <laughs> do mojego klubu. Dobra, kochany, ty czyń tutaj obowiązki, tańcz razem.
Ida.
Wszyscy nam się rozpierzchają. Ciotka, na dół proszę. No. Tańczymy labada i kładziemy się spać, bo jutro trzeba do pracy wstać. No, proszę, jak mi się rymło. <laughs> Witajcie, kochani, w kolejnym simowym dniu. Alex idzie prężnym krokiem do roboty. Jego synek Adaś i jego córeczka Kaja idą do szkoły równie prężnym krokiem, zadowoleni, rozbawieni. No i okej. A nasza Zosia poszła rano popływać, bo obudziła się wyraźnie pobudzona. No i fajnie, jak ja jej zazdroszczę. Dobra, niech korzysta, po to ma ten basen, no nie, żeby sobie z niego pływać. Żeby sobie w nim pływać. Maju. Czekamy, zaraz pójdziemy do pracy, idziemy do pracy po awans. I tyle w tej sprawie. Zanim jednak ten <laughs> awans nastąpi, spójrzcie na naszą jakże straszną i okrutną Zośkę. <laughs> Kto by pomyślał, nie kto by się spodziewał. Spojrzała na niego zimnym wzrokiem. <laughs> On się wystraszył. <laughs> O, nie patrz na mnie takim wzrokiem.
Quay Rabusa.
A, włożę ci te kajdaneczki? One nie są z plastiku. Nie chcę kajdanek. <laughs> Było pomyśleć wcześniej, chłopie, zanim w ogóle to zrobiłeś. Ja nie chciałem, ja nie wiedziałem, znowu mnie złapali. Dlaczego zawsze ja? <laughs> Okej, dobra, Zośka, to idziemy dalej. Na patrol chyba nie pójdziemy. Wiesz co, potrenujemy sobie? Czemu nie? Ty jesteś taka, byłaś przynajmniej tak pobudzona, że idziemy sobie pobiegać trochę na bieżni. Na wzgórze biegniemy. Albo na szczyty, jak ta N z Zielonych Szczytów. W życiu się nie przestawię. Dla mnie zawsze będzie Anka z Zielonego Wzgórza. A jak wygląda zadowolona Zośka? Zośka, która jeszcze nie wie i nie jest pewna, czy dostanie awans. Zadowolona Zośka wygląda tak. Bo tak wygląda. Proszę bardzo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I czy my mamy awans? No, jak nie, jak tak. Proszę ja was, kochani, mamy nawet lampę alarmową, niebieski ekran. <laughs> Mamy reflektor, ale już ten reflektor mieliśmy raz. Przegródka na dokumenty. To jest bardzo ważna rzecz. Bez takiej przegródki nie ma w ogóle sensu żyć, no nie? Wspaniała tabliczka honorowa. Ja myślę, że wygrałyśmy, Zośka. Idziemy do domu, zbieramy dzieciaki i pójdziemy sobie odwiedzić naszych dziadków na stare śmieci.
Ha, ha, ha! Jesteśmy, wróciliśmy na stare śmieci. I tak, Zosieńko, zapukaj do drzwi domu, w którym się urodziłaś. <laughs> Ale super. No i w międzyczasie nasz kochany mężuś zgrillował coś. Nie wiem co, ale zaraz sobie pójdziemy razem usiąść. O, tatuś. No tatuś, no hej, misiu. Zaraz to obejmiemy cię czule.
Zagu! Zagu!
Mamusie.
Polino.
Obejmiemy czule. Jakiś program o tej Julii chyba, tej takiej, wiecie, kucharce, co pisa książki kucharskie. Dobra, ale my jeszcze zaglądniemy do wyposażenia naszego mężusia. I tak, zrobimy sobie...
Beret? Oh, Yabahorn!
Przywitajcie się z dziadkiem, miśki. Weźcie przyjazne. Obejmij go.
Yabba Boondle! Oh! Oh, yes. Kunada.
No, miałaś się z mamą jeszcze przywitać, moja droga. I jeszcze bym zrobiła tak, żeby zrobić tak, utworzyć grupę. Dodamy ich sobie do grupy. <clears throat> No i nie gotuj. Nie, nie gotuj. <laughs> Nie, nie gotuj. Tylko weź porcję razem.
Jiba.
Whitney.
No, idźcie zjeść wszyscy, bo jesteście głodni po pracy, po szkole.
Marvin Zongo.
Dzisiaj wam odpuszczam zadanie, bo jest piątek, piątunio.
Soda.
No, rodzinka sobie usiądzie, no a ten dom, jak widzicie, <laughs> nic się nie zmienił.
Sensini Kinnick.
Tak jak go opuściliśmy, tak go nikt na szczęście nie kupił.
Bethate Shimadra. Grinoi Boibi.
I możemy sobie na starych śmieciach usiąść, zjeść i powspominać stare, dobre czasy. Jak to było, kiedy nasza Zosieńka była jeszcze bardzo młodziutką dziewczynką.
Wibisu. Bima Zashel Maparu.
No, dalej jest młoda, ale kiedy była jeszcze dziewczynką i kiedy to wszystko się zmieniło. Ojeju, coś się mama z tobą
Kinia Payfim. Scoompa.
podroczyła.
Watanabe.
A ty mogłabyś ją poinformować, że dostałaś awans.
Bao Galnu. Yadave. Rekalulu Sakurio.
No, jak to wszystko się fajnie
Tribal dorm.
Wiesz, mamo, dostałam awans i
Laney? Clevite Bors.
jesteś teraz moją drogą detektywem, kapitanką. Słuchajcie, ona jest kapitanką, a następny awans to będzie aspirantka. No, także no naprawdę super. No i w tym momencie chyba zostawimy naszych kochanych simów. Niech sobie, kochani, przeżywają te wspaniałe wspólne chwile, a ja się z wami będę już żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Mam taką szczerą nadzieję. Jak tak, to bardzo proszę o łapkę w górę i bardzo proszę o komentarz, jakikolwiek, jakie macie swoje przemyślenia na temat tej rozgrywki. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No i tak powolutku, pomalutku będziemy dążyć do kolejnych urodzin naszych dzieciaków, a potem to już wiecie, kolejne pokolenie, nie? Sól, sól, odrobina pieprzu i pa, pa!